Dzień dobry!
Dzień dobry! Witamy słoneczka nasze kochane.
W tym pięknym dniu
Pięknym, bo są urodzinki naszych dwóch widzek.
Angeliki
I Kini, Kinga, Angelika, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. E, dzisiaj jest piękny dzień, bo dzisiaj jeszcze live o dwudziestej u nas na kanale.
i odcinek o piętnastej.
Będziemy i odcinek o piętnastej kolejny.
O matko, o matko i córko, ale się będzie działo.
Słuchajcie, i będziemy drapać dzisiaj na live za pięćset złotych zdrapki.
Tak jest, niespodzianka. Kinia nie chciała, żebym pokazywał wam, co będziemy drapali.
Nie, to będzie niespodzianka.
Zobaczycie.
Zobaczycie. Więc zapraszamy na live'a o dwudziestej dzisiaj.
Pamiętasz? Liwia chciała chyba słonika lotka za pięćset złotych. Ta paczka jest?
Tak. No.
<laughs> Taki live zrobić.
Daj spokój. Więc Kiniu, Angeliku, Angelika, <laughs> Angelika, Angeliko, wszystkiego dobrego, serduszka, wszystkiego, zdrówka przede wszystkim, bo jak jest zdrowie, to reszta się wszystko poukłada.
Angeliku, Angeliko. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Pamiętajcie też, że losiki to jest zabawa, zdrapki to jest zabawa, to nie jest forma zarobku, no na co dzień, nie?
Tak jest. No chyba, że się trafi główną. Chyba, że się trafi główną, ale ciężko z tym jest.
No chyba, że, ale to jest zabawa, my lubimy, a więc dla Was tu nagrywamy.
Kochani, i co to będzie Giga siedem kontra pakiet? Tylko ty taki pakiet sobie wymyśliła, że ty podobno wszystko oddzielnie dla każdy losik.
Pojedynczo drukowałam, no. Pan, pan Jacek mi drukował. Zobaczymy, co tam się kryje w losikach.
To losiki najpierw, a potem Giga z trzynasteczką.
Gruba ryba z trzynasteczką.
Z trzynasteczką. Dobra.
To ja zaczynam od pierwszego.
Mazaki w dłoń. Proszę bardzo.
O, powiększyłam. Słuchajcie.
Co dawać na razie? Dwójeczki, trójeczki, piąteczki, szósteczki, jak tam?
Jak chcesz.
Tak, tak.
Wegasa na koniec.
Dobra.
A reszta to wiesz, dolarek jest. Tego dolarka nie ma, podkowa jest, <clears throat> gwiazdka jest i ten dolarek
Drogiego nie ma. Uuu, sporo opcji było, ale nic nie wyszło.
nie ma. Ej, trzeba flamaster nowy. A daj mi zielony.
Uuu.
Zielony będę mazać.
Wiem, na co będziemy wieczorem zbierać na live.
Na flamaster.
Na nowe flamastry.
<laughs> Daj mi, daj mi.
Zielonego? Proszę bardzo.
Daj. Może będzie lepiej. Trójeczka. Nie ma. Dwadzieścia dwa.
Prawie, prawie.
Nie ma. Szesnaście. Nie ma.
Mm-mm.
Dwadzieścia siedem.
Mm. Losik pusty.
Pusto.
No to co mamy?
Ale to nic, dziewczynki, dzisiaj są wasze urodzinki, więc piękny dzień.
To się liczy, to się liczy.
Nieważny wynik.
Kolejny losik za dwa złote. Jest to szybka piłka.
Więc puchara szukamy.
Mamy jednego.
Puchar tylko jeden.
Piłeczkę mamy tu.
I napis gol.
Tu. Ale to mało.
Też za mało. No tutaj musiałoby być minimum po dwa każdego, żeby, żeby coś trafić.
Nie ma. <clears throat>
No to proszę, losik za piąteczkę. Może w gorącej.
Nie ma już za dwójeczkę?
Chyba nie.
Nie ma.
Czekaj, jeszcze przejadę.
Szybka piłka.
Posprawdzam. Nie, wszystkie. Teraz piątki lecą.
No dobra.
Ja już sobie układam, a Vegasa wkładamy do wygrywacza. Kinia.
No wiem, jestem już, zamyśliłam.
Kinia się trochę zawiesiła. Jak maszyna.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Jak maszyna w totalizatorze.
Oj tam. Szukamy czwórki. I nie mamy. Ja nie widzę, ty mi pomagaj. dwadzieścia jeden.
Pomagam. Nie ma dwunastkę, mamy lustro.
trzydzieści dwa. trzydzieści jeden, <clears throat> trzydzieści trzy. Nie.
Brak.
trzydzieści pięć. Też nie widzę.
Mm-mm.
siedemnaście. Jest.
Jest papryczka.
Zielona tym razem. dwadzieścia siedem. <clears throat>
Chyba nie mamy.
Nie. osiemnaście.
No prawie.
dwadzieścia sześć.
Czy trafimy dwadzieścia sześć? Brakuje, brakuje.
trzydzieści sześć. I dziesięć jest, ale niestety za mało.
Ło, to... Ale to znowu za mało. W tym nosiku za mało. No to może jedne z twoich ulubionych słówka.
Słówka. Dobra, to lecimy słówka.
Ja ci przytrzymię.
Poczekaj.
U, nie będzie widać całego.
Nie.
Trzeba będzie jeździć.
Dobra.
Jedziemy.
M. E, M. Nie ma U.
Brak U.
Czyli...
Czyli
Czyli... <clears throat> Cis. C. Nie ma I.
nie ma I.
Czyli...
Odpadają nam kolejne słówka.
Ezop. E. Wiecie co? Ja nie widzę Z.
I chyba go nie ma.
Czyli nie ma. Naczepy też nie będzie.
No dobra.
Rafa.
Czy my coś tu trafimy?
Nie wiem. R, A.
No nie żartuj.
<laughs> Ale fajnie. <laughs>
<laughs>
Model.
Niezły model z ciebie.
M, O. Mhm.
Aha.
Mhm.
D i E chyba nie ma.
Samoa. Poczekaj. S, A, M, O, A.
M O A. W końcu coś.
O, O.
Ale to znowu za mało.
Kormoran.
To znowu za mało.
K, O, R, M, O, R, A, N.
I prawie, prawie, a były potrzebne trzy.
Ale dwa, dwa są, dwa są. Dobra, nie ma nic.
No to twoja czterolistna koniczynka.
I
I będziemy jeździć.
chyba tak.
siedemnaście czterdzieści cztery.
siedemnaście czterdzieści cztery.
I lecimy z tą koniczyną.
No to tak, tu mamy siedemnaście, tu mamy czterdzieści cztery. cztery, dwadzieścia sześć.
Szukamy cztery.
Misiek, weź rączkę stamtąd.
Nie, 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 to nie ja, to nie ja.
To ty.
To nie ja.
cztery, dwadzieścia sześć.
Jest dwadzieścia sześć.
Tu. Dobra.
Okej.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. Jest dwadzieścia jeden.
Widzisz?
Ahaś? A no dobrze, przepraszam, to nie ty.
Aha, widzisz? E, e, e. O matę zahaczyło, o matę.
dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem, ja nie widzę.
Nie widać.
dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem.
Jest dwadzieścia cztery. A czterdzieści siedem jest.
Mhm, jest.
Fajnie, fajnie.
trzydzieści, czterdzieści dwa. trzydzieści, czterdzieści dwa. trzydzieści, czterdzieści, nie rozśmieszaj mnie. <laughs> Nie powiem wam, co tu się dzieje.
Łukisz czegoś zapomniał.
czterdzieści pięć, trzynaście.
czterdzieści pięć. O, w jednej koniczynce w grze numer cztery.
Dobrze. osiem, trzydzieści jeden. osiem, trzydzieści jeden.
I ja już coś widzę.
Gdzie?
No zaraz, poczekaj.
A, trzydzieści siedem!
<laughs> trzydzieści siedem! Mamy piątaczka.
Dobra.
W grze numer pięć.
No. Jest piątaczek.
Fajnie.
To może tak do ciebie, do ciebie.
To do mnie, do mnie. Tak, tak. Dziękuję, dziękuję.
No to teraz krzyżóweczka. O, krzyżóweczkę to możesz podtrzymać.
No to już się biorę i pomagam.
T R. Dobrze, no to zaczynamy krzyżówkę.
Nawet, nawet.
Tu, tu.
I na dole ostatnie.
H N. H N. Tu mamy N, ale H nie widzę.
Mm-mm.
M A.
Fajnie, że A wpada.
A, A, M. Tu mamy A literka, tak, fajna literka. Tu.
Jeszcze Alina na dole w pionie. Na środeczku.
<clears throat> Och, tu.
O, mamy.
Dobra. C, U. U.
C chyba się zgubiło gdzieś.
Nie ma, nie ma. Dobrze, to teraz P, K. K, P.
Tu, tu. No posypało trochę.
B. Fajnie.
D X.
Uuu, po co te X-y?
Prawda? Nie ma D.
A D?
Nie ma.
Jest, jest. Rdza albo Jordania.
O.
Masz.
I S. S I.
O.
O, U było. Dziękuję mężu. Tu mamy wyraz, słówko.
O! Ja tego nie, ja tego nie dostrzegłem.
I S.
Przepraszam.
<laughs> Może poszedłeś, wiesz po co.
I S. S jeszcze w losie.
Tu, dobra.
O.
F E.
E. O, jak malutko E. Oby się przydało. G Z.
G Z.
Co nam da G?
O, a teraz G Z. Słówko, jak tu G nie było. Co ja tu zrobiłam? Tu jest drugie.
Co ja tu zrobiłem?
No ja nie wiem.
Widzowie to wyhaczą. To tak jak z tym pełnym por...
Tak mnie pilnujesz. Widzisz, ale tak mnie pilnujesz.
To tak jak z tym pełnym portfelem, nie? Też było fajnie. No dobra, ale jednak za mało.
Ja nie wiem, ale nie ma, nie ma.
Ale za mało. Ale za mało.
Dobra, nie ma. Okej, no to teraz co? Ekstra pieniądze.
Losik za dyszkę.
I szukamy. sześćdziesiąt pięć.
Tutaj jeden i już jest wygrana.
pięćdziesiąt pięć jest. siedem.
Siódemeczka. No nie.
Nie ma. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. Nie ma.
Brak.
czterdzieści. Z pełnych to mamy sześćdziesiątkę.
Mm-mm. Czyli nie ma.
Jedyneczka. Nie ma. Ja nie widzę.
Okej, drugi rządek.
trzydzieści jeden.
Mamy trzydzieści dwa. Czyli brak.
A gdzie ty widzisz te trzydzieści dwa? A jest, dobra. czterdzieści jeden.
Ocie pierun, nie widać.
trzynaście. dwanaście.
Kinia już chce zrobić mm. A zrobiła, aha, aha.
<clears throat> czterdzieści osiem. Nie no, ja nic nie widzę.
Chyba nie ma.
siedemnaście.
Ostatnia szansa w tym losiku. A, a, Kinia.
Pusto, pusto.
No to może worek z kasą coś dorzuci.
Dobra, zobaczmy worka. Będziecie to widzieć? Chyba tak.
Czy mam przytrzymać?
Chyba tak.
Ja przytrzymię.
czterdzieści dwa.
I szukamy w naszych worach.
Nie. trzydzieści
Brak.
sześć.
Hmm, tu jest siódemka. Ale tu siódemka by ładnie dała.
czternaście.
Dwie stówy i to razy dwa.
Prawda?
Dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
Też ładnie.
Jest dwadzieścia jeden.
Patrz, dwadzieścia trzy obok.
Nie mamy. czterdzieści trzy. Mm-mm.
Nie, ale też obok by, by, by dało, by dało.
To nie nasz worek.
osiem.
Nie ma i...
trzydzieści cztery.
Uuu, man. Brakuje.
Nie ma.
Brakuje, kochanie. No to proszę, ostatni. Ja będę, ja będę kreślił, jeżeli coś tutaj nam ładnego wleci.
L... Dobra. A ja będę wam pokazywać.
A Miśka wyjmuje. I w pierwszym to było blisko.
No tutaj już prawie, prawie.
Co w grze numer dwa pojedynczo.
Dwa bary były, halo.
A, no to w pierwszej, ale w drugiej było pojedynczo.
W drugiej dwa bary były.
To już jest... O, to jak ja to zobaczyłem?
No. No ja nie wiem. <laughs>
<laughs> Znowu dwa bary. Dwie podkowy.
Nie ma.
Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Brak.
Dwa diamenty, jeszcze jeden, dziesięć tysięcy.
Blisko głównej, blisko głównej.
Dwie piłeczki też ładnie by było. Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Misia, weź tu coś ładnego wyciągnij.
Nie ma.
Dzwonki, siedem stów by wydzwoniły.
I wisienki też by ładnie dały.
Wisienki. O, nie mogę! Czy wy to widzicie?
I pusto, pięć złotych mamy.
Kochani, to tylko koniczynka?
No pięć złotych mamy, no bo tu nie było.
Nie było.
Tu nie było.
Tu nie było. Określone.
<clears throat> Tu
Brak.
nie, nie było. Nie było.
Papryczki. Tylko dwie, dwa słówka.
Nie było. Dobra.
Kochani, mamy.
Masz, masz te pięć złotych, to trzymaj, chuchaj.
Ja mam, ja mam, trzymam, ja na pomnożenie trzymam, a ja zobaczę, co ty wydrapiesz w Giga siedem.
No i co? La creme de la creme chyba.
Chyba tak. No, inaczej być nie może.
Bo to inaczej właśnie być nie może.
Inaczej być nie może.
Trzynastka!
Hmm.
Trzynastka, taką dostaliśmy.
I sprawdzimy, co w niej tu pięknego.
Szukamy siódemek i mnożników pięknych. A mamy
Kość.
kość, pióro, ryba, kot,
Zafira.
zafirka nasza,
Nasze auto.
samolot, tęcza, gwiazdka, ptak, pierścionek, skuter, winogronko, gitara, ananas, banany,
Jedziemy niżej.
zegarek,
No już jesteś gdzieś w połowie.
drzewko, serduszko dla Kini i Angeliki,
Dziewczyn. Tak jest.
portfel, Bank. Klucz. Świnka.
Świnka.
Korona. Cytrynka. Gruszka.
Twoja ulubiona.
Świat. Dzwonek.
Czy się obudzi dzwonek?
Zadzwonił, zadzwonił raz, dzisiaj zadzwonił.
Czy, czy się jeszcze obudzi?
Księżyc, kawusia,
<laughs> Kochani. I piesek!
ale mamy jeszcze bonusik.
Mamy jeszcze bonus. Czy bonusik tu będzie la creme de la creme? A w bonusie helikopter!
Nie ma nic.
Kochani.
Poczekajcie, kontrolne, żeby było.
E, J i G.
I G pokażę wam.
Kochani.
J, G,
E.
E,
Kontrolne różne, czyli w tym niestety Giga siedem też pustawo. No dzisiaj jeden losik, kochani. Taki to był dzisiaj, taki to był, taki to był losik.
Dzionek. Taki to był losik.
Ale ważne, żeby dziewczyny miały dzisiaj super dzień.
Tak, nie przejmujemy się wcale. Wam życzymy jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, samych dobrych ludzi wokół.
Kochani,
Yy, I co?
widzimy się co? O piętnastej na kolejnym odcinku dzisiaj.
No i o dwudziestej na live'ie.
I o dwudziestej na live'ie.
Słoneczka, cieplutko zapraszamy.
Buziaczki.
Do zobaczenia, pa!
Buziaki. Pa, pa.